Dobra. Dobra. Tutaj pana spotkałem, OSP Szydłowice, ciekawy samochód, zaraz pana o coś poproszę. O kilka słów teraz pana poproszę, bo ja nigdy takiego samochodu nie widziałem. Najpierw niech pan się przedstawi, jak ma pan na imię?
Ryszard Zborowski, jestem prezesem OSP Szydłowice.
Tak.
Odnośnie tego samochodu, to jest samochód w straży, no około 30 lat, ponad 30.
Ile pan straży jest? Przepraszam tylko. Okej, przepraszam i nie przeszkadzam.
Nic nie szkodzi.
O samochodzie parę słów.
Samochód to jest samochód angielski, DENNIS, firma, która specjalizuje się w budowie samochodów pożarniczych. Nie jest to zabudowa, tylko budowa. Od podstaw jest auto zbudowane. W Anglii na warunki nasze europejskie. Chodziło w Holandii, z Holandii jest ściągnięte tutaj do nas, do Polski. No co ciekawego, no najważniejsze rzeczy, które on ma, to jest zbiornik 1500 litrów.
O, tak się ustawmy, żeby było go widać. O, zbiornik 1500 litrów.
1500 litrów, nisko posadowiony, także można wchodzić w zakręty ostro. Później co jeszcze? Dwa szybkie natarcia 90 metrów, które łącznie dają działanie prawie w 180 metrach, czyli no, sumując jedno lewe, prawe na dwie strony, na jedną stronę 90 i w drugą stronę 90.
Z jednej strony czy na dwie strony jest rozłożone? A pokażmy to. Pokażmy. No i może pan kontynuować dalej, czyli półtorej tony jest
No to jest szybkie. Półtorej, znaczy 1500 litrów jest wody, no i wysokość jest do tej wysokości, nie? Czyli auto jest wyśrubowane, tak, dotąd.
o, dotąd woda. Mhm.
Czyli trzyma się dobrze w zakrętach, jest no stabilne. Co jest?
To jest polska produkcja?
Nie, nie, to akurat. Ta część nie. Tu jest wyposażenie wypadkowe, to jest zabezpieczenie wypadków.
Mhm.
Tu są rozdzielacze, prądownice, smok ssawny. Co jeszcze? No i zwijanie szybkiego natarcia z jednej strony, tam jest z drugiej strony druga strona.
I z drugiej, to przejdźmy do drugiej strony. Mhm. Tu jaka wydajność?
Tutaj?
Tak.
No to znaczy 3300 jest na minutę praktycznie możemy wydać tej wody, nie? Przy dobrym zasilaniu. Co jeszcze? No przy szybkim natarciu idzie mniej oczywiście, bo to jest większa efektywność, bo te ciśnienia są większe, ale mniejszą ilością wody.
Ciekawe. EPI można powiedzieć na umiejscowienie ssawne.
To są ssawne, to są 3-metrowe, także w sumie jest 12 metrów do lustra wody, może znaczy mniejsze oczywiście, żeby zanurzenie i smok wszedł, to jest w granicach do 10 metrów.
3-metrowe? Mhm.
Możemy stać od źródła wody. Co więcej, i tu jest linia ssawna, no tu są trzy linie do wydawki, no i jedna linia, cztery właściwie, jedna linia do uzupełniania. Pompa pływająca, hydrant.
Jeszcze się nie słuchałem, który to jest rocznik?
2001.
A kiedy kupiliście go?
Niezbędne jakieś <laughs> 7 miesięcy temu.
Awaryjność? Do tej pory? Bez?
Bez awaryjności praktycznie.
Dobra, jeszcze przejdźmy.
Tutaj jest drugie szybkie natarcie. W tym miejscu to jest natarcie 90 metrów. No i co tam jeszcze jest? Agregat prądotwórczy w tym miejscu, a proszę nie zwracać na to uwagi, bo to jest inaczej.
Mhm. Tak, tak, tak. Na pewniku jesteś. Tu normalnie agregat jest?
Tak, tu są piły do metalu, do betonu.
Klasyka, klasyka.
Tutaj jest akurat sprzęt taki socjalny częściowo, czyli tam kabina na kawę, nie kawę, uzupełnienie.
Tak, na dłuższe akcje jakaś, no wiadoma sprawa, tak, tak.
Tam jest tłumice, szuflady do tłumic.
Posiłek jakiś.
Tutaj są grabie, nie grabie, widły w tej części. No i co poza tym? No tu są aparaty powietrzne, na każdym siedzeniu jest aparat powietrzny, czyli praktycznie 4 aparaty powietrzne, 5 praktycznie możemy założyć, bo jest 4 tutaj w kabinie i plus dowódca, to jest 5 aparatów powietrznych.
Aha. Pan może mówić, bo to i tak się nagrywa.
No co więcej mogę jeszcze powiedzieć? No pojazd bardzo wygodny.
Pan jest kierowcą?
Zarówno dla ekipy jak...
Pan kierowcą jest?
Proszę?
Kierowcą pan jest?
Tak, ja jestem kierowcą akurat.
Okej. Z tej perspektywy pan mówi. Przepraszam, przerwałem.
Dobrze, nic nie szkodzi. I ten, także jest bardzo wygodny, no, w opiniach wszystkich, bo jest nisko posadowiony, nie trzeba się wspinać. No, bardziej w terenie <clears throat> miejskim działa, ewentualnie na prostych odcinkach drogi. <clears throat> Przy użytkach takich, nieużytkach, gaszeniu też można korzystać.
Dziękuję bardzo. O.
Także no jest funkcjonalny samochód. No, trzeba przyznać, że jesteśmy z niego zadowoleni. Oczywiście z przejściem ze Stara 244, bo mamy jeszcze Stara 244, który używamy na terenach ciężkich, nie? Jest niezastąpiony, no jest, powiem szczerze, jest lepszy od tych nowych aut, bo są za bardzo ciężkie, topią się w terenie podmokłym, Star wytrzymuje to wszystko i no jest po prostu funkcjonalny.
W jakim rejonie operujecie? Ile macie wyjazdów w roku?
My operujemy różnie, po 30-60 nawet, niekiedy, zależy od roku, nie? Teraz mamy akurat spokój taki przez 2 lata, no mamy w granicach 30 paru do 40.
Najbliższe JRG?
JRG Brzeg.
Ile kilometrów?
No jest w granicach 10-12. 7 jednostek na terenie gminy, to gmina Lubsza, województwo opolskie oczywiście.
Województwo? Polskie. Dobrze. A czy mógłby pan jeszcze na sam koniec odpalić sygnały świetlne i dźwiękowe? To ja wezmę, dobra? Okej. I będziemy kończyć. Się.
W ogóle to tak, musimy to jeszcze naprawdę faktycznie z kim dojechać na
Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje e-booki, koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo, to prawdziwy sztos. Zapraszam.